Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Star Wars The Complete Saga. W tym odcinku zaczniemy sobie od początku całą serię, całą sagę, Mroczne Widmo. No i tutaj będziemy sobie zbierać oczywiście wszystkie, wszystkie mini zestawy, które nie zostały zebrane, ale wcześniej trzeba się przygotować, więc musimy sobie kupić y, kilka rzeczy. W zasadzie to tylko dwie. Muszę tylko znaleźć. O, jest. Tu jest łowca nagród. Tego musimy kupić. I jeszcze statek y, Taja. Dokładnie tego Taja. Dobra, jesteśmy teraz gotowi, więc idziemy do pierwszego epizodu. Mroczne Widmo. No i pierwszy rozdział. Negocjacje. Zaczynamy swobodną grę. No i tutaj wybierzemy sobie tego łowcę nagród, który został kupiony przed chwilą. I zaczynamy grę. Oczywiście możemy sobie pozbierać wszystko, ale tym się nie będziemy raczej zajmować, bo tutaj nie ma na to czasu. Możemy jeszcze to zniszczyć, ale to też niepotrzebne jest. Więc idziemy sobie dalej. Droidy trzeba zniszczyć tylko, żeby nam nie przeszkadzały. I teraz idziemy sobie do pierwszego mini zestawu, który jest tutaj po lewej stronie. Jak widać, pilnowany jest przez droidy. Pierwszy mini zestaw już jest. Ben Kenobi tutaj będzie nam towarzyszyć. Jeszcze tutaj coś jest chyba. Zaraz zobaczymy. Nie, tutaj nic nie ma. Tutaj monety są, ale niepotrzebne nam są, bo już mamy prawdziwego Jedi, więc idziemy sobie tutaj dalej do kolejnego mini zestawu. Jeszcze tutaj chyba coś jest. Nie, tutaj nic nie ma. Kolejny mini zestaw. Drugi. Teraz czas na trzeci.
Dobra. Okej, teraz ten malutki potrzebny Anakin, młody Anakin Skywalker, chłopak. I idziemy sobie do trzeciego mini zestawu. Okej, załatwione. Jeszcze tutaj mamy czwarty mini zestaw. Tutaj nam potrzebny Jar Jar Binks z jego wysokimi skokami. No i idziemy sobie do kolejnego, piątego mini zestawu, który jest gdzieś tutaj. Ach, te droidy. Ale one nam będą przeszkadzać. Tutaj mamy kolejny mini zestaw w tym miejscu. To już chyba będzie piąty. Najpierw Jar Jar Binks potrzebny. Ale nie, tutaj chwila, bo tutaj nie ma dro-, nie ma żadnego mini zestawu, z tego co widzę. O, tutaj jest, dobra. Okej, załatwione. I teraz potrzebujemy jeszcze właśnie Jar Jar Binksa, a który w zasadzie już zebrał wszystko tutaj. Więc teraz potrzebny nam jest ktoś z mocą. Niech to będzie Ben Kenobi. Jak widać, statek poleciał. A my się musimy dostać teraz tam do góry. Najpierw trzeba otworzyć przejście. Znowu Jar Jar Binks. No. Okej, udało się. Teraz tutaj.
No i potrzebujemy się dostać teraz tutaj. Mamy szósty mini zestaw. I teraz możemy tędy wyjść. Siódmy mini zestaw jest też tutaj niedaleko. No i zaraz pójdziemy sobie do ósmego mini zestawu, tylko trzeba zrobić przejście wcześniej. T C czternaście otwiera jedno przejście. Kolejne przejście. Tutaj jak widać jest mini zestaw, ale możemy się tam dostać w inny sposób. Ok, mamy ósmy. No i tutaj mamy dziewiąty. Tutaj będziemy mieć czerwony klocek. Przynajmniej tak mi się wydaje. No i mamy czerwony klocek. Pierwszy to jest tak zwany klocek mocy. I gdzie tu jest to wyjście? A, tu jest, dobra. W sumie to nie musimy już tego zbierać, ale jak już tu jesteśmy, to tak przy okazji możemy to zebrać. No i pozostał nam jeszcze ostatni mini zestaw, który jest tutaj u góry, w tej hali. Tylko najpierw trzeba zniszczyć droidy.
Ok, jeszcze jeden. Dobra. Potrzebujemy teraz klocki. Najpierw ten duży. No i teraz te dwa małe. Albo trzy. Trzy. Jar Jar Binks tutaj będzie najlepszy, żeby się dostać. No, o mały włos, ale doskoczył na szczęście. I mamy dziesiąty mini zestaw, czyli wszystkie. Wszystkie w tej rundzie. Tu jeszcze możemy sobie pozbierać te, te monetki. Mogą się nam przydać, nie muszą. Tutaj mamy czerwone klocki, tyle że to nie są klocki do zebrania. A szkoda, bo było ich już kilka. Dobra, teraz idziemy sobie na drugą stronę. Oczywiście nie potrzebujemy żadnej postaci innej. No i ostatni panel w tym rozdziale. I wychodzimy. Koniec. Czerwony klocek odblokowany, czyli taka super moc. Mamy ponad dwa miliony dziewięćset tysięcy monet. dziesięć mini zestawów i tutaj zostanie stworzony statek Republiki. Transportowiec? Nie, to nie jest transportowiec, to jest... Nie pamiętam, co to jest dokładnie, ale na pewno jest to statek Republiki. siedemdziesiąty drugi klocek za mini zestawy. No i mamy pierwszy statek zbudowany, także na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja już żegnam się z Wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!